Ten robot nazywa się Magma White i jest częścią tak naprawdę rodziny robotów Magma, czyli konkursowych łazików z University Rover Challenge. To jest analog robota marsjańskiego, czyli analog łazika marsjańskiego, czyli w pełni funkcjonalny robot mobilny, który symuluje funkcję robota, który w przyszłości mógłby polecieć na Marsa i symuluje funkcję też robotów, które już dzisiaj po Marsie jeżdżą. Na przełomie kwietnia i maja testowaliśmy tego robota w Austrii, w jaskini lodowej masywu Dachstein, na zaproszenie Austriackiego Forum Kosmicznego w symulacji marsjańskiej, na którą oni zaprosili też dziesięć innych zespołów naukowych z całego świata, czyli z Francji, z Austrii, ze Stanów Zjednoczonych. Myśmy pomagali Francuzom w tym, żeby oni wykonali profile geologiczne za pomocą swojego georadaru, który penetruje grunt do głębokości około pięciu metrów. Jest budowany specjalnie po to, żeby polecieć na Marsa i penetrować grunt bez rozkopywania, czyli bezinwazyjnie, za pomocą promieniowania elektromagnetycznego. Tworzy obraz warstw geologicznych, które znajdują się pod powierzchnią. W przyszłym roku wybieramy się do Maroka, na, na pustynię, na teren, który rzeczywiście świetnie symuluje, symuluje powierzchnię Marsa i tam w ciągu dwutygodniowej symulacji będziemy testować przede wszystkim długotrwałe, długotrwałą eksploatację, czyli wypuścimy tego naszego robota na pustynię i zobaczymy, jak sobie tam poradzi, już bez opieki bezpośrednio tutaj naszej technicznej. W naszej misji do Maroka będą uczestniczyć też turyści, kosmiczni turyści. Co prawda to nie jest jeszcze misja na Marsa bezpośrednio, ale jest to namiastka, jest to symulacja misji marsjańskiej. Zapraszamy na stronę w w w kropka a b m space kropka com i tam będą już wkrótce wywieszone szczegóły dotyczące sposobu skontaktowania się z nami.